Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy sernik czekoladowy z wiaderka. Potrzebować będziemy na ciasto 1,5 szklanki mąki pszennej, szklanka o pojemności 250, szczyptę soli, łyżeczkę proszku do pieczenia, 2 łyżki kwaśnej śmietany, 2 łyżki kakao, pół szklanki cukru, 1 jajko oraz pół szklanki oleju. I składniki ciasta dokładnie łączymy. Na masę serową będziemy potrzebować kilogram sera z wiaderka, szklankę cukru, 1 budyń, 2 łyżki kakao, łyżeczkę proszku do pieczenia i 3 jajka. Jajka z cukrem ubiję na puszystą masę i połączę składniki. A ciasto zarobię i wyłożę do formy. Formę 17 na 27 cm mam wyłożoną papierem do pieczenia. Składniki ciasta muszą mieć jednolitą konsystencję, to świadczy o tym, że są dobrze połączone. Większą część ciasta wyłożę, a mniejszą zostawię na wierzch. Tak przeważnie wykładam większą część, a jedną część zostawiam. Dzielę sobie tak ciasto i 1/3 zostawiam, a pozostałą wyłożę do formy. A tak jak wspominałam, jajka ubiję z cukrem na puszystą masę. Masę jajeczną już mam ubitą, ciasto wyłożone i teraz do masy jajecznej dodaję kakao, proszek, dodam budyń oraz ser i szybciutko połączę.
Tak. I masę serową mamy połączoną. Wykładamy na przygotowane ciasto. Wyrównujemy powierzchnię i damy na wierzch pozostałe ciasto. Tak, powierzchnia jest wyrównana i dajemy pozostałe ciasto. Możemy tak pokruszyć, możemy rozłożyć. To już jest dowolność, jak sobie to ciasto rozłożymy. Możemy zrobić w takiej formie kruszonki. Posypiemy całą powierzchnię. I sernik będziemy piekli w 170 stopniach godzinę czasu i później studzimy przy otwartych drzwiczkach. I sernik czekoladowy mamy gotowy. Wędruje do piekarnika na godzinę czasu. Tak przygotowany sernik czekoladowy wędruje do piekarnika na godzinę w 170 stopniach. I tak oto sernik czekoladowy z wiaderka mamy upieczony, letni, posypałam startą czekoladą. A tak wygląda sernik w przekroju. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę. Sernik czekoladowy z wiaderka.